Cześć, witajcie, z tej strony Kwiatoss. Dzisiaj szybkie info do, do Vigora. E, A dlaczego szybkie info? Dlatego, że mamy Legacy Season siedem, czyli Mercenaries, po naszemu najemnicy. I jest to sezon, do którego mam ogromny sentyment, ponieważ od sezonu siódmego zacząłem swoją przygodę z tym oto tytułem i zobaczmy, co mamy w Battle Passie. <clears throat> Przejdźmy sobie już do Legacy. Oczywiście ten sezon siódmy jest tutaj. Ja wszystko już nim mam odblokowane, no bo od tego, od tego zaczynałem grać, no i jedziemy po kolei. E, czekajcie, nie po kolei, tylko się cofnijmy do samego początku, bo to już mnie wyrzuciło na sam koniec. Dobra, już zaspoilerowałem co i jak. Dobra. Poziom pierwszy. No to mamy, mamy taką oto skórkę do postaci. Poziom drugi, no to oczywiście z hełm z goglami. Poziom trzeci skórka do M sześćdziesiąt. Na czwartym mamy malowanie twarzy. Na piątym mamy skórkę do A D R-ki. Na szóstym mamy balaklawę taktyczną. Nawet fajny motyw, taki z czaszką. Trochę przypomina czasy Call of Duty Ghost. Siódmy, no to mamy takie wojskowe rękawiczki. Ósemka, no to mamy oksy. Dziewiątka maska przeciwgazowa. Dziesiątka, no to mamy skórkę do Rafiki. Swojego czasu pamiętam, że jak zacząłem, to Rafika była praktycznie najlepszą bronią. Później została wyparta przez Bigla. No i, no i tak się przygoda właśnie z Rafiką skończyła. Kiedy narobiłem tego ze dwieście egzemplarzy, to wtedy ją srogo znerfili. No ale tak to już jest. Lecimy dalej. Jedenasty, no to mamy znowu maskę przeciwgazową. Dwunasty, no to mamy znowu rękawiczki. Trzynasty mamy beret. Czternasty mamy plan na M sześćdziesiąt E trzy. Na piętnastym mamy torbę. Na szesnastym hełm, w innym oczywiście malowaniu. Siedemnasty rękawice. Osiemnasty mamy gogle. Na dziewiętnastym mamy czapkę z daszkiem. Na dwudziestym mamy skórkę do Lachiwy. Na dwudziestym pierwszym hełm, dwudziesty drugi malowanie twarzy, dwudziesty trzeci dostajemy pięćdziesiąt złotych koron, dwudziesty czwarty znowu mamy balaklawę, dwudziesty piąty kolejna skórka do Rafiki, dwudziesty szósty dostajemy kolejny hełm, tym razem taki wariant zimowy, dwudziesty siódmy no to mamy kolejne gogle, dwudziesty ósmy malowanie twarzy, bardzo fajne, dwudziesty dziewiąty kolejny beret, kolejna skórka do Lachiwy. W ogóle z tym sezonem to, o ile dobrze pamiętam, to chyba właśnie Lachiwa i Rafika weszły, no to wcale się nie dziwię, że trochę, trochę tutaj skinów wrzucili. trzydziesty pierwszy kolejny hełm, trzydziesty drugi kolejny oksy, trzydziesty trzeci malowanie twarzy, trzydziesty czwarty czapeczka, trzydziesty piąty mamy kolejną skórkę dla, dla naszej postaci, trzydziesty szósty to e, kolejne okulary. Zresztą jak pamiętacie moje pierwsze live'y z Vigora, no to to był jeden z... Hmm, Po, po tym raincoacie to był chyba mój pierwszy taki w miarę wyglądający strój. E, I pamiętam, że w tym hełmie zawsze też, też biegałem. Lecimy dalej. trzydziesty siódmy maska, trzydziesty ósmy make-up, trzydziesty dziewiąty balaklawa, czterdziesty znowu M sześćdziesiąt A trzy, E trzy, E czterdzieści jeden hełm, okulary, malowanie. To jest takie dość, dość oryginalne. czterdziesty czwarty czapeczka, tylko to jest czapeczka z wigorem. Tutaj mamy, mamy symbol właśnie z tyłu. czterdziesty piąty skórka do A D R-ki. No i A D R-ka też chyba weszła, bo to już mniej więcej można tak przyjąć, że jak mamy któreś legacy, to widzimy, jakie bronie zostały wprowadzone, jakie plany. Zresztą to po planach można poznać. czterdziesty szósty balaklawa, czterdziesty siódmy plecak, czterdziesty ósmy mamy korony, czterdziesty dziewiąty właśnie plan do Rafiki i pięćdziesiąty mamy ostatnią taką skórkę. E, czy coś jeszcze weszło oprócz tego? Z tego co widzę, to, e, to nie. Przy okazji zbiorę sobie tylko, e, tylko zasoby. I na tym, na tym dzisiejszy materiał zakończymy. Jeżeli chcielibyście jeszcze coś wiedzieć, uważacie, że jakiś materiał w tematyce Vigora byłby, byłby potrzebny, byłoby na to zapotrzebowanie, dajcie proszę znać. Postaram się znaleźć chwilę czasu i coś dla Was nagrać. Prosiliście o materiały o poszczególnych broniach. Mam nadzieję, że w końcu uda się to zrealizować, ale jeszcze troszeczkę czasu będę, będę na to potrzebować. Na razie, na razie mam nadzieję, że te główne poradniki, które już jakiś czas temu zrobiłem, się przydają. Jeżeli coś tam wymagałoby jakichś drobnych poprawek, dajcie też znać w komentarzach. Dobra. Tutaj sobie szybko zbieramy zasoby. Wychodzimy. Nacieszmy się jeszcze pięknym widokiem. No i co, moi drodzy? No i to by było na, na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam, jeżeli nie macie oczywiście siódmego sezonu zrobionego, życzę Wam miłej zabawy. Z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Hey!